W następnej scence, której akcja mogłaby mieć miejsce w jednym z gołdapskich sklepów, Beata Otto pokaże, jak pozbyć się klienta.
W roli natrętnego klienta Jan Steć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy są gwoździe?
Nie ma.
A kiedy będą?
E, nigdy my nie sprzedajemy gwoździ.
Czemu?
Bo to sklep z pieczywem.
No i?
No i nie sprzedajemy pieczywa z gwoździami.
Nie, nie, pieczywo mnie niepotrzebne.
No to do widzenia.
Ale na gwoździe bym reflektował.
Nie mamy.
No, no, coś pani wspominała.
No to zapraszam wtedy, kiedy pan będzie chciał pieczywo.
Ale ja nie chcę żadnego pieczywa.
Nic innego nie mamy.
Nawet śrubków?
Mówiłam już, nie mamy.
Nie, nie. Mówiła pani o gwoździach.
Mówiłam, że mamy tylko pieczywo.
E, proszę pani, mówiła pani, że tylko pieczywo, ale ja chciałem gwoździe. E, proszę pani, co się pani tak usrała, żeby mi wcisnąć to pieczywo? Ja, proszę pani, mam tylko na gwoździe.
Ja nie chcę panu niczego wciskać.
No jak nie? Jak mówi pani cały czas o pieczywie?
Bo nie mam gwoździ.
Proszę pani, ja też nie mam gwoździ, a nie mówię o pieczywie.
Ale pan chciał gwoździe.
Dobrze, dobrze, proszę pani, niech pani mi da to pieczywo.
Nie mam!
Nie, to gwoździ pani nie ma.
Nie mam!
Ani śrubków.
Nie mam!
Ale pieczywo pani ma.
Nie mam!
Jak to przecież to jest sklep z pieczywem.
Ale wyszło!
To znaczy, że co? <laughs> Nie ma różnicy, czy ja chcę kupić pieczywo, czy gwoździe?
Właściwie nie.
To gdzie jest następny sklep z gwoździami?
Rzeźnik za rogiem.